Witam. Dzisiaj montuję deskę podrynnową. No pokażę, jak to robię sam. Dechy pod tą rynnę 3,2 mm grubości kupiłem. Zamówiłem na początku takie ładne, suche heblowane, ale one nie miały 2 cm grubości. No i jak tam rozmawiałem z osobą, której zamawiałem blachę, no to odradziła, powiedziała, że lepiej grubsze. No tak te deski wyglądały. Wykorzysta się na coś innego. Za 2 dni, dzisiaj jest sobota, w poniedziałek przyjeżdżają okna. Nareszcie. Dobra, gdzie ja tą mam linię? Dwie deski już zamontowałem. Wcześniej sobie rozciągnąłem żyłkę, żeby sprawdzić, czy to jest w miarę równo wszystko. No ale wiązary ładnie. No ładnie w linii wszystko wychodzi. O, sobie postawiłem drabinę daleko.
Na razie jedną śrubkę tylko przykręcę, żeby sobie tutaj w razie czego jeszcze wyrównać. Ale dechy są trochę powyginane w banan. Oczywiście najlepiej jakby dechy były wysuszone wcześniej, a nie takie mokre z tartaku, <laughs> zaimpregnowane na mokro. Ale w sumie wszyscy tak robią na takich. Tak samo jak są łaty i kontrłaty pod konstrukcję, znaczy pod dach. No też jak się przeczyta instrukcję montażu od producenta, no to każdy zaleca. Drewno powinno być suche. Należałoby kupić sobie łaty, kontrłaty nieimpregnowane, żeby poleżały, potem samemu impregnować. Ale to ile czasu na to wszystko. Ja sobie tak robiłem z deskami na deskowanie, że kupiłem sobie wcześniej ze 3 tygodnie. One te 3 tygodnie leżały, no trochę przeschły i później impregnowałem w korytku. No i tutaj ładnie dochodzi do krawędzi. No zaraz, a tutaj już jest wygięte i tam jeszcze bardziej ucieka. Trzeba to trochę będzie ponaginać.
Trochę barkiem nagiąłem i dało radę. No i tam jeszcze muszę sobie drabinkę przestawić. I tak to wygląda. W poniedziałek też przyjeżdża mi blacha na dach. Tylko że no zanim blachę położę, to się trochę zejdzie. Najpierw zamontować no tą deskę, no to dzisiaj zamontuję, bo to szybko idzie, za godzinę pewnie skończę. Ale później czekam na obróbki blacharskie. Tam firma, która sprzedaje, no nie wiem, czy zdąży mi wygiąć przed świętami ten pas podrynnowy. Tutaj dostałem na wzór, żeby sobie przymierzyć kawałek blachy. Znaczy wygięli mi z odpadu, żebym sobie przymierzył, czy mi taki odpowiada. Kawałek. No tu wychodzi wysoko, ale jeszcze dojdzie, będę musiał opuścić, bo podbitka. Gdzieś tyle. Tutaj, no rynna później dojdzie ten pas nadrynnowy i wsunięty jeszcze pod papę. Go przykleję, żeby skropliny sobie ściekały. I później jeszcze na to wszystko będzie taki pas startowy, żeby zaczepić wiązar. No ale to później pokażę, bo nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć. Tam jest jakaś konstrukcja, że no wygięte jakoś, dobra, nieważne. <laughs> Pokażę później. No, tak to wygląda. A tu jest znowu, trzeba będzie... Nie? Tak się samemu przestawia rusztowanie.
251. Tak wygląda skończona elewacja. Bo jeszcze nie miałem okazji pokazać. Znaczy deska elewacyjna. I tutaj od frontu. Tu jeszcze taki narożnik drewniany. Będzie włożony i tam kawałeczek muszę dokończyć.
Z tyłu leżą. Choinka ubrana. To znaczy świątecznie na budowie.
Tam nie było tam. A powiedz mi, tą membranę, kiedy oni sobie to będą przecinać?
Nie, ja to muszę przygotować. No jutro to zrobię albo dzisiaj jeszcze. No i jedna strona skończona. Super. Od razu inny wygląd. <laughs>